Witamy serdecznie. Właśnie przyjechała do nas kora i musimy rozsypać w naszych rabatach. To będzie druga warstwa, bo w niektórych miejscach prześwituje karton. Tutaj już zdążyliśmy sobie wysypać. Teraz jest bardzo gruba warstwa kory, nigdzie nie widać kartonu, ale zobaczcie tutaj z drugiej strony. Tutaj jeszcze nie było dokończone. Mamy sam karton i tutaj ta rabata też jeszcze nie była wysypana i tam też do końca. Więc tutaj musimy sobie jeszcze przede wszystkim tutaj zrobić. No i tu gdzie ta sosna, tutaj też będzie wszystko pięknie wysypane korą. Od samego początku, jak widzicie, pięknie wycięte. To miejsce zostało tutaj już dzisiaj wyplewione. Nie ma już żadnych chwastów. Przykryjemy kartonami i sypiemy korę.
Dopiero wtedy będzie ta sosna wyglądała i się prezentowała, bo teraz tak się wtapia, a jak będzie ta kora, to będzie tak pięknie to wyglądać.
Tak, zaczynamy chyba od tego.
Tak, od kartonowania tutaj, bo jestem najciekawsza właśnie tego efektu w tym miejscu.
Bierzemy się do roboty. Dobra, mamy jeszcze jakieś kartony. Zostały nam z tamtej roboty. No to zaczynamy układankę.
Mamy wiatr dzisiaj. Ciekawe, czy będzie rozwiewało ten karton. Jeszcze woda by się przydała do polania kartonu.
No przydałaby się. Tutaj chyba będzie dużo kory.
Mamy bardzo dużo kory. Zostanie nam na pewno, więc zapakujemy sobie do worów, będziemy trzymać i jak coś się odsłoni, jakiś karton, to dosypywać równomiernie do rabat. Także jednak ta druga wywrotka było potrzebnych. Tutaj pod samą górę chyba nie będziemy dawać kartonów pod te drzewka, nie?
No zobaczymy, jak wyjdzie. No to żeby się nie sypywał karton.
No właśnie, bo po kartonie się sypie, a jak damy na po prostu ziemię, no to nie powinno, nie?
Nie karton, tylko... Mhm. <coughs> O, dzięki.
Na zdrówko!
Ua.
Dobrze, całkiem nieźle to idzie. Odmieni się to, nie?
Długo ta rabata czekała na tą odmianę, na tą korę, bo nie mogliśmy się zdecydować, czy zamawiamy, czy nie zamawiamy. Ale koniec końców jednak stwierdziliśmy, że dużo brakowało tej kory i też po czasie dopiero podsłaniały się te miejsca, gdzie właśnie były prześwity. W rabatach trzeba było to wypełnić, dosypać, więc stwierdziliśmy, że zamawiamy, będziemy mieć na przyszłość.
I tutaj z tyłu też. Do samego końca.
Już możemy tutaj zauważyć, że tam, gdzie właśnie zdarliśmy tą darń, to aż ziemia pękać zaczyna. A jeśli chodzi o doświadczenie, które właśnie możemy Wam powiedzieć po kilku miesiącach, gdzie tutaj robiliśmy dookoła to kartonowanie i korowanie. W przypadku, jeżeli chodzi o chwasty, to oczywiście trochę chwastów było, ale bardzo dobrze się je wyrywało z tych kartonów. Rozplenił nam się skrzyp polny, ale nie będziemy w żaden sposób pryskać właśnie pośród roślin, żeby ten skrzyp wyplenić. Będziemy sukcesywnie wyrywać. Przed tym, jak przyjechała kora, przeszliśmy sobie wcześniej, powyrywaliśmy wszystkie chwasty, także na spokojnie mogliśmy zrobić tą dosypkę. No, a na samym początku, jak wyłożyliśmy korę, to mieliśmy, tak jak pisaliście w komentarzach, że będą nam ptaszki wydziobywały zawartość. No i tak się też działo, ale ku miłemu teraz zaskoczeniu w ogóle tego problemu, tak jakby, nie wiem, może więcej się pojawiło tych owadów i one teraz się aż tak nie skupiają na tej korze, tylko właśnie wszystko jest tak, jak ma być w rabatach. Nie obserwujemy tego problemu. Jeżeli chodzi o wiatr, czy wpływa on, czy rozwiewa nam tą korę, to w żadnym wypadku nic takiego nie zaobserwowaliśmy. Czekamy na deszcz oczywiście, bo jest taka żarówa. No i patrzymy, że tutaj chmurki się zaczynają pojawiać, więc może dzisiaj jakaś burza. Przydałoby się, żeby odrobinę deszczu spadło z nieba. Chyba każdy ogrodnik ma teraz coś takiego, że właśnie jak ma do czynienia z roślinami, to chciałby, żeby odrobinę było opadów, żeby te rośliny zasilić.
O, jeszcze tu.
Fajnie to już wygląda. Tutaj musimy uważać, bo zasialiśmy trawkę. Już malutkie kiełki wychodzą.
Więc nie wchodzimy tutaj na ten teren, jest podlewana ta ziemia 2 razy dziennie. Przed kartonowaniem mieliśmy tutaj jeszcze zrobić tą rabatkę, czyli dodać inne rośliny, ale stwierdziliśmy, że nie ma się co śpieszyć, że pomyślimy sobie nad nasadzeniami później i że nie będzie żadnego problemu z tym, żeby później właśnie rozchylić tą korę i zasadzić drzewka, roślinki. Kartonami już sobie tutaj wyłożyliśmy tą rabatkę, jednak podlaliśmy odrobinę wodą, żeby kartony nam nie pouciekały. Teraz kora.
Dobra, teraz tutaj, tak? Z tej strony może wysypię. I kolejne.
Jeszcze niewiele tej kory zostało. Dużo na pewno będziemy mieć do sortowania później, ale coraz mniej, coraz mniej. Czyli jednak opłacało zamówić się właśnie tą drugą wywrotkę, bo jednak te 5 metrów sześciennych schodzi lekką ręką. Teraz mamy bardzo grubą warstwę kory w rabatach. Na pewno dobrych kilka lat ta kora będzie.
Jeśli coś zostanie, zapakujemy w worki i później będziemy dosypywać w miejscach, gdzie będzie brakowało. To jest brudna i męcząca praca. Pełno kurzu, pyłu, ale będzie pięknie wszystko wyglądało. Tutaj rabatka już została obsypana. I teraz ostatnia prosta za tujami. Wcześniej wyplewiliśmy z chwastów, ułożyliśmy kartony, podlaliśmy je i tutaj teraz będziemy rozsypywać. Czyli jeszcze taka jedna większa, długa, prosta. Dobrze, że tutaj jest taki duży przesmyk, że można swobodnie się poruszać za tujami. Jest to bardzo wygodne. Także tutaj już wszystko zostało podosypywane. Podobnie tam za domem, za pergolą.
Bardzo brudna robota. Leci mi cały czas do oczu ten kurz i ciężki temat. Już drugi dzień to rozkładam, ale dzisiaj już musimy to skończyć. Dobra, muszę tu przejechać jakoś między tujami, bo został nam tylko ten fragment tutaj, gdzie są kartony. Jeszcze z 15 taczek i myślę, że się uda. Skończymy.
No i wyłożyliśmy drugą warstwę kory dookoła działki. Zobaczcie, teraz już jest gruba warstwa i nie widać w ogóle kartonu. 3 dni nas zajęła cała robota.
A nie dwa? A, ze sprzątaniem to trzy, faktycznie.
Tak, bo tam było dużo takich odpadów, to też za chwilę pokażemy. I łącznie 3 dni pracy, żeby to wszystko tutaj zrobić. No dużo, bo przedtem jakiś tydzień, teraz 3 dni, to z tą korą to masakra. Ale ostatecznie jest już pięknie i co najlepsze, pięknie trzyma wilgoć. To mi się najbardziej podoba, bo ktoś tam pisał, że to jest robota bez sensu, że ptaki ją rozsypują, ale przede wszystkim kora ma za zadanie utrzymywać wilgoć i dzięki temu rośliny będą pięknie rosły. Jak ja sobie tutaj rozgrzebię, no to jest wszystko jest mokre, wilgotne.
Mhm. Czujesz? Przecież pamiętamy, jak na samym początku, jak kroiliśmy tutaj tą krawędź, robiliśmy tą całą rabatę, jak ta ziemia na wiór była wyschnięta.
No rok temu jak podlewałem tuje, no to trzeba było codziennie, no bo to było wszystko suche. Od razu jak było słońce, no to to wysychało. No a teraz spełnia swoje zadanie perfekcyjnie.
Mhm.
No i do tego oczywiście pięknie wygląda. Zrobiło taki leśny, piękny klimacik. Gdzieniegdzie, jak widzicie, są takie jakieś jeszcze drobne, o, nie wiem, takie patyczki, takie rzeczy, które trzeba to przebrać, żeby to wszystko pięknie wyglądało, bo to nie była kora sortowana, ale przejdę parę razy z wiaderkiem i będzie dobrze.
Jak będziemy mieć chwilę wolnego, to wtedy się wszystko tutaj wypielęgnuje, wysortuje.
Będzie idealnie.
Tak.
A tak to na pierwszy rzut oka, no sami ocencie, łącznie wyszło nam 10 metrów sześciennych kory. No i chodź zobaczmy jeszcze, ile zostało.
Teraz te roślinki się pięknie prezentują. Przy okazji też zostały tutaj chwasty wypielone, które wyszły po pierwszej warstwie.
Kosi, kosi. Właśnie tak patrzę, pilnuję, czy wszystko dobrze. Fajnie. Nie trzeba machać. Daję radę.
Kora też została <clears throat> dosypana pod wszystkie drzewa, do donic. Także przepięknie to teraz wygląda wszystko.
Patrz, tyle zostało tutaj pod tą plandeką.
Mhm.
Ja to przykryłem, zabezpieczyłem.
A, bo tam jest kora.
No tak, zobacz.
Mniej więcej ile tu mogło zostać?
Fuh, czy ja wiem, z metr sześcienny, może nie cały. Nie no, z pół metra sześciennego jest takiej kory.
No. A to jeszcze tak nie jest przebrane zbytnio też.
No to to jest takie wstępnie przebrane. No ale na jakieś tam dosypki czy do donic to zawsze warto mieć, nie?
No pewnie.
I to jest, to tutaj będzie pod plandeką. No i tutaj zobaczcie, to jest to, z czego sortowaliśmy. Tyle odpadów wyszło. Sporo tego wszystkiego.
Ale to też się przyda, jak będziemy ognisko chcieli zrobić, czy właśnie jak rozpalamy grilla, wszystko się przyda, także no.
Tak, to się oczywiście nie zmarnuje. Trochę było no, kłopotliwe nabieranie tego, bo ciągle jakieś patyki czy coś, no to nie było to łatwe, żeby to taką korę, wiesz, nieprzebraną nabrać do wiadra czy do taczek, ale ostatecznie jakoś tam się udało, nie?
No. Ja jestem najbardziej zadowolona z tego terenu wokół domku narzędziowego i wokół tej sosny, którą udało nam się tutaj tą rabatkę wyłożyć. Ta gleba, która tutaj była, ona cała po prostu wyschła na wiór, nie trzymało nic wilgoci, a teraz roślinkom będzie lepiej się tutaj żyło. No więc fajnie to wygląda. Jesteśmy zadowoleni.
Tak, my się cieszymy z tego zabiegu, super to wyszło.
Nie będziemy zbytnio tutaj pokazywać tych roślin, bo temat domku narzędziowego i terenu wokół niego będzie tematem do kolejnego odcinka, kiedy właśnie będziemy pokazywać i opowiadać o tym domku narzędziowym, a także pokazywać wnętrze i wszystko porządkować w środku, bo tam zawitają półeczki, wszystko zostanie ułożone.
Tak, wszystko w swoim czasie, więc czekajcie, obserwujcie.
Tak, a tutaj oczywiście wykorzystaliśmy rośliny, które mieliśmy w tym naszym zagajniczku roślin. Także to też jest taki pewien pozytyw, że udało się gdzieś je upchnąć, gdzieś je wcisnąć i zrobić to w ten sposób, żeby było estetycznie, a nie po prostu tak namielone wszystkiego, nie? Więc to też jest ważne. No.
Dobra, tak to wygląda. No, mamy kontakt z panem od kory, w razie czego oczywiście będzie można domówić więcej. Także pozdrawiamy, jeśli pan nas ogląda.
Tak, pozdrawiamy, pozdrawiamy. Dobrze, to co? Chyba tyle w temacie, nie?
Tyle w temacie. Żegnamy się na dzisiaj. My idziemy dalej działać, bo mamy jeszcze kilka tematów do ogarnięcia. Oczywiście bądźcie na bieżąco, bo wszystko będzie na kanale. No to w takim razie do następnego odcinka. Cześć!